Witam panie i panowie. Czas od czasu wpadają do mnie e, zapytania e, o realizację i pobudowaniu schodów. I tak rozumiem, że informacja o pobudowaniu i produkcji schodów no nie jest jakoś tam mega, mega dostępna albo nie wiem, opisana we wszystkich szczegółach. Dlatego chciałem zrobić taki filmik, w którym postaram się mniej więcej wytłumaczyć, co jest schody, jak ja to widzę. Dla mnie schody to jest e, inżynieryjna konstrukcja, jeżeli prawidłowo to mówię. Bo przy pobudowie schodów, przykładowo mam takie schody na jednej belce, jakiś tam stary projekt. No i biorąc do uwagi przykładowo schody na tej jednej belce, to pomyślimy, po, po, pomyślimy o sytuacji, gdzie taka belka będzie postawiona, nie wiem, na niepomysłowo, tak? Jak inżynier albo projektant, który nie ma wiedzy, wymyśli sobie takie coś, tak? I nie weźmie pod uwagę na przykład ten węzeł. To jest miejsce montażu do stropu, które tak naprawdę jest najważniejszym w całym, w całym, w całym tym elemencie. Bo te schody, stojąc na jednej belce, mając, nie wiem, szerokości ta belka, tutaj to chyba była setka, no niech będzie setka. I ten węzeł, e, dlaczego jest najważniejszym elementem? Dlatego, że przykładowo w osi tej belki będą rozchodzili się stopnie po pięćdziesiąt centymetrów na stronę, załóżmy. I przykładowo pan właściciel tych schodów, stojąc na jakimś ze stopni, rozmawiając z panną właścicielką tych schodów, stojąc przy balustradce, przy brzegu schodów, przy czym jest już ciśnienie w tą stronę i ten węzeł tak naprawdę utrzymuje to wszystko. Dlatego pan inżynier albo pan projektant, który to robi, musi uwzględnić takie rzeczy, że ten